Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Zaczynamy, oglądajcie do końca. Będzie śmiesznie. No to zaczynamy historyjkę. <laughs> Ej, obok jest sala gier. Sala gier? Uwielbiam salę gier. Chodźmy. No. Trudno, że coś będzie kosztować. Jesteś popularna, oni ci wszystko dadzą za darmo. No chodźmy. Ja jak daleko jeszcze? No przy windzie jest chyba. Wow, dzień dobry, my chcemy tu się pobawić. No dobrze, proszę iść tam i wziąć bilety. No dobrze, bierzemy bilety. Mhm. Dobra, ja chyba idę na... Zawsze chciałam poprowadzić auto. <laughs> Wiesz, jak wyglądasz? Wiem, głupio. A w zasadzie zróbmy na bitwę taneczną. No dobra, ale przegrasz, już ci to mówię. O, nie bądź taka pewna. No dobra, jak chcesz. Ściągnij to. No dobra. Dobra, to ja pójdę do łapki. Hmm. Hmm. Co? Nie mogę dosięgnąć tego. O. <laughs> Dobra, idziemy już do Hani. No chodźmy do Hani. Świetnie tańczyłyśmy. Ej, gdzie jest Hania? Ona nie miała być przy łapce? Jestem w środku! Co? No to co? No jestem w środku łapki! Hania, jak ty to zrobiłaś? Nie wiem. Nasza koleż... Proszę panią, moja siostra utknęła w łapce. Jak utknęła w łapce? Raczej by się tam nie zmieściła. No dobrze, na pewno jej tam nie ma. Może robi wam jakiegoś pranka. Może tak, może pani ma rację. Dziewczyny, nie słuchajcie jej, ja jestem w środku, pomóżcie mi. Bardzo śmieszne, byś tam nie weszła. No weszłam, no. No ale pomóżcie mi, to straszne. Akurat, na pewno. No dziewczyny! Dobra, chodźmy zrobić bitwę kolejną. No dobra. Aha. W taki sposób może przyłączmy na najtrudniejszy, czyli niebieski. Aha. I co? Wgrzało zatkało kakao? Ta, jasne. <laughs> Ej, a ty nie powinnaś się ruszać, no wiem. Hmm, dobra, chodźmy do Hani, czy... Serio jesteś w automacie? No tak! I jak? Możesz się teleportować do automatu? Nie, nie mogę.
Nie mogę się teleportować do automatu, jest za mały. No ale jakoś ja tam wlazłam, no. No pomóżcie mi, ja się tak stresuję, no dziewczyny, nie bądźcie takie. No dobra, ale już po powiedzieliśmy dorosłemu, ale on nie chce nic zrobić. No dziewczyny, zróbcie coś, ja serio nie chcę tu tak siedzieć. No strasznie. Ale są zabawki, ale masz żelki, ciastka, to raczej wytrzymasz. Ale, ale, a picie nie mam. No to ci podamy. Dzięki, no. Gdzie ty jesteś? No pod tymi rzeczami. Musicie mnie chyba wyłowić. Co? E, e, nie damy raczej rady. No dziewczyny, proszę. No nie wiem. Y, proszę pana, nasza koleżanka utknęła w automacie. No właśnie, moja siostra. A moja koleżanka. Spokojnie. Co się stało? No bo moja siostra utknęła w automacie. Co? Na pewno to jest jakiś żart. Nieładnie sobie tak robić żarty. Ja mam pracę, dziewczynki. Dobra, mój tata jest strażakiem. Co? Ale przecież damy sobie chyba same radę. No właśnie, mój tata jest strażakiem. No i? No i odziedziczyłam po nim rękę strażaka. No ale nie mamy tu nic takiego. Hmm, co by by się przydał? Okulary. Ej, to są moje okulary. Spadły mi. No dobra, chodź z nami. Musi... Musisz nam pomóc. A co mam zrobić? No najlepiej włóż te okulary i spróbuj jakoś się wyciągnąć naszą koleżankę. Okulary mi pomogą, nie pomogą. No właśnie, idę jeść burgery. Dobra, ona nam raczej nie pomoże. Co by tu, co się przyda? No nie wiem. Hania, jak wyjdź, ta, y, wyjdź tak jak wlazłaś. Przecież to nie działa tak jak z tymi zjeżdżalniami, parkurami. To jest automat. Ja, a dlaczego ty tam wlazłaś tak w ogóle? No, no bo chciałam wziąć maskotki i jakoś mnie tak wciągnęło. Dziewczynki, mówicie prawdę? Tak. Niech pan usłyszy. Automacie, no gadaj. No proszę mi panu pomóc. Niech pan wezwie jakąś policję, straż pożarną. Ja tu nie mam tlenu. Proszę, pomóżcie mi. Nie. No panie, ona mówi prawdę. Dziewczynki, na pewno mówicie prawdę. Tak. Cyrć. Amelka, podejdź tu. No. Po, pomóż. Daj im ten nóż. Ej, dzięki!
Możesz wyjść? Nie. Mm, nie można, proszę trzymać to. Wezwijcie jakichś strażaków, nie mamy telefonu. Ja też nie mam. No ja mój zapodziałem. To co? Amelka masz? No nie mam. Walkie-talkie. Co? Przecież daliśmy na spotkaniu um, walkie-talkie jednemu. Ale musicie zdobyć te walkie-talkie. Dobra. Musimy zdobyć walkie-talkie. No to zrób coś. A. No dobrze, tr- trzeba trochę wydostać Hanię, Hanitkę. No trzeba ją jakoś stamtąd wydostać, przecież ona się tam udusi. Nie udusi, to jest zła dziewczyna. No ja tak, ja bym nie była taka pewna, no Faustyna. To jest twoja siostra, powinna się o nią martwić. Przecież, przecież prób... Ej, masz dobrego cela. No wiem. Mama była, kiedy mama była najlepsza w drużynie. Co? Znaczy no tata. O. Szybko, no wiesz, ja bym zrobiła. Dobra, mamy tylko kilka biletów. Nie, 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 nie. Za, z- weź tą piłkę. Dobra, ile mamy? Tylko cztery. Tylko cztery z dwunastu? Proszę panią, niech pani pomoże nam. No ale co ja mam dziewczynki zrobić? To jedyna atrakcja, na której można zdobyć. Jedyna atrakcja. Jedyna. No ale ja nie, ale ja mam raka, ja nie mogę strzelić, a już jestem wyczerpana. Hania, no posiedź tam jeszcze kilka godzinek. Kilka godzinek mi tu już powoli <coughs> tak zabiera. O nie, ona chyba już traci powietrze. No tracę tlen. Oj, ci jest źle. No ale musimy jakąś... No, wiem. No straż pożarną, wezwij swojego tatę. No dobra. Dzień dobry, czy pani zadzwoni na straż pożarną? Tak, ale na kogo? Y, Bartek A... Y, wo, a, Bartek Wor. Wor? Tak, niech on tu przyjedzie. Moja siostra utknęła w automacie. Automacie? Czy ty sobie robisz ze mnie żarty? To nie jest dobre. Ale niech pani idzie ze mną. No dobra. Jacek, przypilnuj tutaj, okej. Mam kolejnych. Uda się? Tak, już, dzw- już dzwonię. Już dzwonię po straż pożarną. Dziewczynka utknęła w...
Dobra. Ale fajnie, co nie? Mhm. Dzień dobry. Z tej, z tej strony burgerownia w galerii. P- y, niech pan, niech pan Bartek Awa Word przyjedzie do galerii handlowej. Ciekawe, za ile tata będzie. No nie wiem, no. Dzieci, co się stało? No Hania odkryła cię. Dziewczynki, ja nie mam czasu. No tato, ale Hania odkryła w automacie. W łapce? Tak. Hania, jak ty to zrobiłaś? No nie wiem, jakoś tak wypadłam. Dobrze, na szczęście mam takie narzędzia. Proszę się odsunąć, będą iskry. Niech każdy pójdzie tam, gdzie są te autka, bo może być, bo może być gorąco. Proszę się odsunąć. Dzięki, tato. Hania, już nigdy nie wchodź do automatu. No dobrze, już nawet nie będę tego dotykać. Hania, jak ty to zrobiłaś? No i to na tyle w dzisiejszym odcineczku. Zostaw, jeśli jeszcze nie daliście łapeczki w górę, to na co jeszcze czekacie? No. Napiszcie w, napiszcie w komentarzu jakieś miłe, po, jakieś miłe rzeczy dla Hani, że ona tam w, w ogóle się dusiła, że ona siedziała w tym automacie. No i że ona tam musiała tak cierpieć, bo ona wleciała tam do automatu. No to pa, pa, pa.